Kross Evado dwa kropka zero. Kross Evado dwa kropka zero to jeden z naszych to nasz podstawowych modeli roweru crossowego. I pomimo tego, że otwiera listę rowerów z tego segmentu, nie ma on się czego wstydzić. Sprawdzone komponenty i rozwiązania, wygodna geometria oraz dopasowanie do niemal każdego terenu to cechy, które wyróżniają go na tle swoich konkurentów. Rower crossowy Kross Evado dwa kropka zero to idealne połączenie kilku różnych typów rowerów, przede wszystkim trekkingowych oraz górskich. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Kross Evado dwa kropka zero to wciąż wysokiej jakości rower w przystępnej cenie. Osprzęt do sprawnej jazdy. Kross Evado dwa kropka zero został wyposażony w osprzęt Shimano. Japoński producent stworzył manetki, przerzutki oraz kasetę idealnie dostosowane do przemierzania zarówno miasta, jak i leśnych ostępów. Dlatego znajdziesz go w swoim Kross Evado dwa kropka zero. Tylna przerzutka Shimano Altus M trzysta dziesięć zapewni Ci obsługę siedem biegów, co przy wsparciu trzyrzędowej korby daje dwadzieścia jeden przełożeń. Taka konfiguracja pozwoli Ci dobrać odpowiednią kadencję do aktualnej sytuacji na drodze, łatwo pokonywać podjazdy oraz rozwinąć wysokie prędkości na płaskim. Kross Evado dwa kropka zero został wyposażony w amortyzowany widelec S R Suntour M trzy tysiące dziesięć o skoku pięćdziesiąt milimetrów. Dzięki takiemu rozwiązaniu podczas jazdy po nierównościach zachowamy komfort i unikniemy nadmiernego zmęczenia wynikającego z ciągłej pracy naszego ciała na wybojach. Pozwoli Ci to dotrzeć na miejsce szybciej i mniej zmęczonym. Kross Evado dwa kropka zero posiada dwadzieścia osiem calowe koła, które pozwolą na sprawne przemieszczanie się zarówno po mieście, jak i po leśnych ścieżkach. Technologie ułatwiające jazdę. Kross Evado dwa kropka zero to liczne rozwiązania zwiększające komfort oraz bezpieczeństwo na drodze. Rama wykonana z aluminium Performance Stop Aluminium Performance sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden to wysoka sztywność i odporność na złamania, a zarazem lekkość typową dla aluminium. To jeden z najważniejszych elementów roweru. Aluminium Performance to specjalny stop aluminium sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden, dzięki czemu rower jest sztywny i odporny na złamania. Jednocześnie jest to stosunkowo lekki materiał, który może zaskoczyć niejednego rowerzystę swoimi właściwościami. Kross Evado to rower typu cross, który z powodzeniem możesz używać w lekkim terenie. Została w nim zastosowana zrelaksowana geometria ułatwiająca pokonywanie znacznych odległości oraz obserwację sytuacji na drodze. Rama jest malowana proszkowo, co przekłada się na trwałość malowania oraz jego odporność na uszkodzenia mechaniczne. Rama i widelec.
Wykończenie lakieru, matowy materiał ramy, aluminium widelec, S R Suntour M trzy tysiące dziesięć skok widelca, pięćdziesiąt milimetrów tylny amortyzator, brak skok tylnego amortyzatora, brak napęd, przerzutka przód, Shimano Tourney T pięćset dziesięć przerzutka tyłu, Shimano Altus M trzysta dziesięć manetki, Shimano F czterdzieści jeden korba, W H L top koronki, czterdzieści osiem T trzydzieści osiem T dwadzieścia osiem T sto siedemdziesiąt milimetrów kaseta wolnobieg, Shimano M F T Z pięćset zakres kasety slash wolnobiegu, czternaście dwadzieścia osiem T ilość przełożeń, dwadzieścia jeden suport, F P B dziewięćset dwa łańcuch, B N S pięćdziesiąt hamulce, hamulec przód, V-brake hamulec tył, V-brake dźwignię hamulca, Shimano F czterdzieści jeden tarcze hamulcowe, brak tarcze hamulcowe tyłu, brak komponenty, kierownica, aluminium sześćset czterdzieści milimetrów trzydzieści jeden przecinek osiem wspornik kierownicy, aluminium dziewięćdziesiąt milimetrów trzydzieści jeden przecinek osiem siedem siodło, cross wspornik siodła, aluminium dwadzieścia siedem przecinek dwa × trzysta cztery, F P H osiemset sześćdziesiąt trzy O jeden jeden osiem chwyty, Herman Sox pedały, F P osiemset cztery.